Irlandzki aerator spalinowy wgłębny, trzy stalowe ramiona spawane z bardzo grubej stali. W zależności od tego, z ilu bolców będziemy korzystać, możemy zastosować ustawiania maszyny w pozycję do wymiany bolców. Kosiarka.pl, Piotr Adamek, witam Was serdecznie w ten piękny letni dzień. W odpowiedzi na zapytanie naszych klientów, profesjonalistów, firm zakładających ogrody o kompaktowe urządzenie do aeracji, czyli o kompaktowy aerator z funkcjonalnością, głębokością roboczą i wydajnością dużych maszyn. Prezentujemy to oto urządzenie produkcji irlandzkiej, dokładnie Irlandia Północna. Irlandzki aerator spalinowy wgłębny Groundsman 345HD. I teraz co sprawia, że to urządzenie jest inne od amatorskich aeratorów spalinowych? Po pierwsze, w tej maszynie mamy układ do aeracji zapożyczony z dużych maszyn, dużych aeratorów wgłębnych typu marki na przykład Wiedemann lub też Toro, które pracują na zasadzie ramion ze wspomaganiem hydraulicznym. I tak tutaj widać, mamy trzy stalowe ramiona spawane z bardzo grubej stali, które pracują na zasadzie takiej zanurzeniowo-uderzeniowej. Wszystko napędzane jest korbą o dużej średnicy z uszczelnionymi łożyskami, dzięki czemu to urządzenie jest bardzo wydajne, bardzo żywotne. Dlatego spokojnie można je polecić do pielęgnacji zarówno muraw, ogrodów, jak i terenów, gdzie znajdą się kamienie, korzenie. Bardzo silne, bardzo odporne są tutaj te ramiona. No i tutaj praca odbywa się na zasadzie takiego systemu zanurzeniowo-uderzeniowego, natomiast ramiona pracują na zasadzie korbowodu. I teraz, jak tutaj sobie spojrzymy, na kółka przednie mamy napęd łańcuchowy, więc urządzenie na kółkach tylnych można swobodnie nim manewrować, jest dobrze wyważone. Natomiast na przednie koła jest napęd. To urządzenie ma szerokość roboczą 45 cm i mamy przy tej szerokości roboczej prędkość maksymalną do 45 metrów na minutę, co daje nam średnio wydajność na poziomie 1200 m2 na godzinę, więc całkiem wydajne urządzenie. Maszyna jest o tyle ciekawa, że można do niej zastosować przeróżne odmiany bolców, jak również klastrów bolców, tak zwanych bolców grupowych. Rzućmy sobie teraz okiem.
Na te akcesoria, na te części, które można to urządzenie doposażyć. Więc tak, tutaj mamy, w zależności od tego, z ilu bolców będziemy korzystać, możemy zastosować systemy mocowania na bolce podwójne, potrójne. No i tutaj mamy szereg tych bolców do zastosowań przeróżnych, tak? Nie nadmieniłem na początku, że to urządzenie może nam aerować z głębokością maksymalną do 130 mm, tak, nie pomyliłem się, do 130 mm. To jest akurat ten najdłuższy bolec, więc jak widać mamy tutaj bogaty asortyment bolców. To jest jedynie frakcja tego, która jest dostępna, natomiast ja wybrałem te z racji tego, że one, wydaje mi się, będą najpopularniejsze u nas w Polsce. No i mamy tutaj bolce wykorkowe, czyli bolce puste, bolce pełne o różnych długościach i średnicach, bolce rozporowe czy też szczelinowe, tak zwany slitting, albo bolce gwieździste. No i tutaj mamy te systemy mocowania na podwójne bądź na potrójne. Tu mamy rozwiązanie, które nam pasuje do tak zwanych klastrów. O ile w tych systemach mocowania możemy sobie ustawić na 2, 3, 4 lub 5, o tyle w klastrach bolców, czyli jak widać to jest taka grupa bolców w obrębie jednego klastra i możemy sobie stosować albo pełne, albo puste, to tutaj mamy wybór od 6 do 10. Więc przy trzech ramionach tych pracujących uderzeniowo możemy sobie do 30 bolców założyć w obrębie jednego urządzenia, co znacznie zwiększa nie tylko wydajność pod względem aeracji, ale również wszechstronność tego urządzenia, bo możemy sobie zrobić od 6 do aż 30 bolców, tak? Więc jakby wszechstronność zastosowań tej maszyny zarówno pod kątem ilości bolców, jak i odmian bolców jest bardzo szeroka. Jeśli chodzi o samą obsługę urządzenia, tak jak widać tutaj ten uchwyt mi pracuje, a to wynika z tego, że ten uchwyt mocowania kierownicy do korpusu jest na trzech takich punktach amortyzujących z amortyzatorami gumowymi umieszczonymi spod spodu. Dzięki temu nawet przy bardzo intensywnym użytkowaniu tego urządzenia, przy bardzo intensywnej pracy, dużej sile uderzeniowej praktycznie nie są przenoszone żadne wibracje po stronie operatora. Urządzenie teraz mamy w trybie transportowym, więc jak widać możemy sobie nim łatwo manewrować. Dodam tylko, że ta kierownica też ma nieograniczony poziom regulacji wysokości. Tutaj możemy sobie ją ustawić tak, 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 niżej. Blokada bardzo wygodna, zaciskamy, gotowe, tak? Ja sobie to ustawię troszeczkę wyżej. No i teraz urządzenie teraz jest w trybie transportowym do łatwego przemieszczania bądź manewrowania. Jak chcemy je ustawić w tryb roboczy, wystarczy tutaj tylko wcisnąć tą dźwignię nożną, podnosimy dźwignię do zmiany trybu, opuszczamy i urządzenie jest w trybie roboczym.
Aerator wgłębny Groundsman 345HD napędzany jest typowo komercyjną jednostką japońską marki Honda. Mamy tutaj silnik GX200, który generuje wystarczającą ilość momentu obrotowego, żeby zarówno skutecznie ciągnąć napęd, jak również wspomagać tutaj pracę tych ramion, które pracują na zasadzie korbowodu. Kolejna bardzo łatwa rzecz, jeżeli chcemy zmienić sobie bolce z klastrów na bolce pojedyncze, podwójne, potrójne. Mamy tutaj bardzo wygodny system ustawiania maszyny w pozycję do wymiany bolców. Widać, jest bardzo dobrze jakby ustawiona pod tym względem, że ani nam nic nie leci za bardzo do przodu, ani do tyłu, więc w tym momencie mamy bardzo łatwy dostęp tutaj do naszych ramion. I w tym momencie tutaj zwalniamy sobie śruby, montujemy czy to klastry, czy na mocowania podwójne, potrójne, bolce pojedyncze. Jak widać tutaj przy okazji sobie spojrzymy na punkty smarne, łożyska mają wyprowadzone smarownice na zewnątrz. Tak samo tutaj po tej stronie system do smarowania łańcucha też mamy smarownicę zewnętrzną, więc punkty smarne są osadzone w bardzo wygodnych miejscach do szybkich prac konserwacyjnych. Dodatkową funkcjonalność, wszechstronność tej maszyny wzbogacają akcesoria uzupełniające i w ramach tych akcesoriów możemy to urządzenie, ja tutaj akurat dobrałem te najbardziej popularne, to urządzenie możemy doposażyć w siewnik ze szczotką, więc po założeniu tego zestawu siewnego równocześnie możemy wykonać proces aeracji z procesem dosiewu ze szczotkowaniem, więc mamy urządzenie 3 w 1. Dodatkowo przy bardzo nisko strzyżonych trawnikach ta przystawka sprawdzi się bardzo fajnie, bo jest to zagarniacz wykorków, więc w momencie jak założymy to urządzenie, które mocowane, to akcesorium, które mocowane jest z tyłu i opuścimy do trybu roboczego, te wykorki, które będą wybijane przez głowicę, przez pracujące ramiona, one będą tutaj zbierane w te zagarniacze i ustawiane takim wąskim pasem bezpośrednio za maszyną. Dodatkowo do przodu tutaj do urządzenia można założyć przednie koło skrętne. Ostatnią przystawką są tak zwane przytrzymywacze darni, dzięki którym nie będziemy mieć nadmiernego wzburzania darni podczas procesu aeracji, szczególnie przydatny na greenach czy na polach golfowych. Maszyna, jak widać, wręcz pancerna konstrukcja, bardzo solidna. <clears throat> Zresztą nie mało waży, ponieważ jest to około 160 kg, ale jak już wcześniej pokazywałem, maszyna jest bardzo dobrze wyważona, nie wymaga wielkiego nacisku, wielkiej siły nacisku, żeby urządzeniem łatwo manewrować. Dzięki systemowi aeracji wgłębnej nawet do 13 cm i dużemu wachlarzowi Bolców, jak również klastrów bolców. Urządzeniem tym można pracować zarówno w ogrodach prywatnych, jak na większych posesjach, w parkach, na terenach, gdzie ta gleba jest zarówno miękka, jak i twarda, gliniasta oraz na podłożach, gdzie znajdą się jakieś kamienie, korzenie, czy też stare fundamenty. Maszyna jest w naszej ofercie. Oglądajcie nasze prezentacje, ponieważ w kolejnych prezentacjach będziemy pokazywać urządzenie podczas pracy i z zastosowaniem różnego rodzaju bolców oraz przystawek, zarówno tej, jak i całej gamy bolców. Moim dzisiejszym gościem była ta oto maszyna, aerator wgłębny irlandzkiej produkcji marki Groundsman, model 345HD. Jeśli podobała Wam się ta prezentacja, łapy w górę, dużo ciekawych materiałów już wkrótce. Zapraszam również na nasz fanpage na Facebooku Maszyny Ogrodnicze, gdzie nasi serwisanci odpowiedzą na wszelkie nurtujące Was pytania. Kosiarka.pl, Piotr Adamek, Groundsman 345HD. Do zobaczenia.